Paweł Kołodziej skończył studia, skończył karierę młodzieżowego pięściarza. Co dalej?
Paweł Kołodziej w tej chwili nie tylko jeśli chodzi o, że tak powiem, nazwy pasów, dla nas także w naszych oczach przestał być młodzieżowcem. Jest bardzo wysoko notowany w rankingach, jeżeli dobrze pamiętam, w rankingu WBC jest na 11 albo 10 pozycji i zdecydowanie uważamy, że jest już gotowy do tego, żeby toczyć poważniejsze walki. Ja bym chciał, żeby w następnych walkach Paweł, jeżeli się tak ułoży, że na przykład będzie mogła być to walka wieczoru, czyli wtedy na tę walkę przeznaczamy większą pulę jakby finansową, to chciałbym, żeby jego przeciwnikiem był zawodnik, nie wiem, klasy między Ismailem Abdulem, Vincenzo Rosito, Paolo Ferrara, no zawodnicy, którzy oczywiście nie są absolutnie żadną czołówką światową, natomiast to już są bokserzy, naprawdę solidni europejscy pięściarze. I taki jest plan, że w tej chwili już Pawłowi będziemy podnosić poprzeczkę.
Uciekła walka z Cantatore, czy jest szansa na powrotu do EBU?
To jest rzecz, która mnie strasznie boli, ponieważ ja naprawdę wierzyłem, że tutaj wreszcie w tym boksie coś się nam naprawdę takim, no mówiąc kolokwialnie, psim swędem uda, że Paweł będzie niedoceniony. Myśmy posłali parę walk, tych walk nie ukrywam słabszych Pawła. I mieliśmy pecha, bo po prostu skandynawska telewizja zapłaciła dużo większe pieniądze promotorowi włoskiemu niż kiedykolwiek mógł się z polskiej telewizji spodziewać. I stąd pojechał na walkę pięściarz duński, który no Cantatore po prostu znokautował, co naprawdę wierzyłem był w stanie zrobić Paweł. On był już do tej walki, też sobie zdawał sprawę, że to jest jego wielka szansa życiowa. No byłoby przepięknie, gdybyśmy mieli nagle mistrza Europy i Paweł by wkroczył już na salony tego naprawdę dużego pięściarstwa. No niestety w naszej grupie jakoś takich wyjątkowych fuksów, fartów nie mamy. Nigdy nikt z przeciwników ręki na ringu nie łamie, z żeber nie łamie. Tak jak chociażby wczoraj, przedwczoraj stoczył walkę Gianmario Grassellini, który niesłusznie wygrał z Rafałem Jackiewiczem kiedyś we Włoszech, bodaj 2-1 albo 2 do remisu. No wczoraj boksując wypadł mu zdaje się bark, czy złamał łokieć, w pierwszej czy drugiej rundzie przegrał walkę. No myśmy ani razu takiego przypadkowego zwycięstwa, jakiegoś takiego fuksa, farta nie mieli. No, godzimy się z tym, tak było, jest i będzie.
Przechodząc do pięściarzy, którzy nie zaboksują w Katowicach, Krzysztof Diablo Włodarczyk, co z tym łokciem? Będzie operacja, nie będzie?
Operacja będzie 20 marca. Krzysztof jest umówiony pod Hamburgiem z panem profesorem Jensenem, który wreszcie po tych licznych odczytach przyjedzie do swojej kliniki. Przypomnę, że to jest ten sam profesor, który operował łokieć Dariuszowi Michalczewskiemu, nie pamiętam w którym roku. Zresztą tutaj przy okazji dziękuję bardzo Darkowi, bo Darek się bardzo miło i ładnie zachował, mianowicie wprowadził nas jakby do pana profesora, dał wszystkie namiary, kontakty, polecił nas, bo rzeczywiście profesor Jensen jest człowiekiem szalenie zajętym. No, decyzja polskich najlepszych chirurgów była taka, że trzeba robić operację to natychmiast. Myślę, że profesor Jensen po zbadaniu Krzyśka to potwierdzi. Jesteśmy całkowicie zdecydowanie gotowi na zabieg operacyjny.
Dalej co? Była szansa na walkę z Arslanem o regular WBA. Tam jest wiadomo, Aleksiejew się czai ze strony Kola. Co dalej z Krzyśkiem?
No to przyznam uczciwie, to jak na przykład była taka pół żartem, pół serio kiedyś propozycja ze strony na przykład walki z Maccarinellim, to nie zastanawiałem się ani minuty, ponieważ była to walka absolutnie last minute, to zresztą typowe dla Franka Warrena, on często takie oferty składa w trybie last minute, daje duże honoraria, natomiast wie doskonale, że zawodnik nie będzie dobrze przygotowany, przeciwnik dla Maccarinellego. Natomiast tutaj w przypadku Arslana przyznam szczerze, że no biłem się strasznie z myślami. Zupełnie nie potrafiłem podjąć decyzji. No, o jednej godzinie już mi kamień z serca spadał, podjąłem decyzję, tak, bierzemy walkę, nieważne jakie są warunki. Mijały 2 godziny i nagle z powrotem, a jednak spokojnie, nie podpalamy się, czekamy. Tak szukając, bo rzeczywiście sobie nie bardzo z tym mogłem poradzić, jaką decyzja po prostu będzie lepsza, a była to bardzo ważna decyzja. Szukałem też troszkę pomocy, doświadczenia u Przemka Salety, u Janusza Pindery, u menadżerów różnych amerykańskich, u Leona Margulesa z Warriorsów i tak naprawdę wszyscy mają to dosyć na gorąco głowę, polewali zimną wodą, że trzeba wyleczyć najpierw Krzyśka, że ponieważ no wiadomo, że jeszcze ładne kilka lat będzie boksował, żeby się nie śpieszyć, lepiej w odpowiednim momencie zostać mistrzem i starać się ten tytuł, że tak powiem, kilkukrotnie skutecznie bronić, a może i dłużej, niż właśnie tak ryzykować, że po prostu w tym przypadku nie mają sensu ryzyko.
Dawid Cygan Kostecki niewątpliwie gwiazda, zawodnik znakomicie się sprzedający. No w Lublinie troszkę pomęczył się z tym dosyć niewymagającym rywalem. Co będzie dalej?
Kolejne trudne pytanie. Dawid jest zawodnikiem, który myślę, że ma największy talent taki motoryczny, właściwości ruchowych. Natomiast mam takie wrażenie, jakby także niespecjalnie czynił postępy. Przypomnę, że miał pewne zawirowania życiowe i to na pewno w jakimś stopniu go gdzieś tam usprawiedliwia. Natomiast no, przyznam się w ten sposób, że przyznam się do tego, że w Lublinie walka Dawida wzbudziła wielkie emocje wśród kibiców i to było dla mnie miłe jako dla promotora, natomiast dla mnie, dla człowieka, który chciałby widzieć gdzieś tam w wyobraźni choćby Dawida walczącego o tytuł mistrza świata, który jest najważniejszych federacji, to według mnie ta walka ze strony Dawida była bardzo, bardzo słaba. Dziwiłem się troszkę tutaj znanym nazwiskom na przykład komentatorów tej walki, którzy jeszcze po walce prywatnie Dawidowi gratulowali wspaniałego pojedynku. Ja widziałem ciekawy boks, bardzo sprytnego, cwanego Azizjana. Ja lubię takich w ogóle pięściarzy, którzy nie mają żadnej muskulatury, żadnej siły fizycznej, a boksują na sprycie, na cwaniactwie, na refleksie, takich tak zmienianych pozycjach. No taki sprytny, fajny boks, ja bardzo, że tak powiem, ten boks lubię. No ale z drugiej strony powiedzmy sobie szczerze, Dawid jest przynajmniej według rankingów już w czołówce światowej. Dawid jest trenowany no, maksymalnie regularnie i dobrze, że tak powiem, jak można. Ja podejrzewam, że Arman Azizjan w wolnych chwilach gdzieś sobie także może i dorabia, czy nie tylko z boksu żyje. Więc no, krótko mówiąc, mnie postawa Dawida w tej walce bardzo, bardzo rozczarowała.
Mówię to patrząc w kamerę, wiem, że Dawid będzie to oglądał i słuchał, ja to zresztą oczywiście prywatnie także powiedziałem, bo uważam, że w tej chwili jest moment, w którym Dawid powinien się naprawdę psychicznie zebrać samą w sobie. To są kompletne bzdury, które piszą jakieś dzieci chyba w internecie, że Dawid pije alkohol, czy pali papierosy, czy tam jakieś jeszcze inne bzdury. To są naprawdę rzeczy, które no, myślę, że chyba ze swojego środowiska kibiców bokserskich powinniśmy powoli takich ludzi eliminować, żeby takie rzeczy publicznie pisały, mówiły, bo wszystkim nam psują, że tak powiem, wizerunek środowiska. Natomiast rzeczywiście bardzo bym chciał, może też i Dawidowi jakoś w tym pomóc, nie wiem jak, żeby Dawid naprawdę się zebrał. On już przestał być zawodnikiem zupełnie młodym, ma wspaniały rekord. Niestety nie mamy możliwości zrobienia walki rewanżowej z Rashidem Kanfua, ponieważ po tej walce jakby na plecach Dawida, na jego rekordzie, na jego pozycji w rankingach Rashid Kanfua poszedł bardzo w górę. Natychmiast czołowy francuski promotor, firma Akaris, firma AMI, oni się ta firma nazywa, to są bracia Akaris, podpisali kontrakt z Kanfua, więc na razie nie ma możliwości rewanżu. Natomiast myślę, że Dawid w tej chwili właśnie z zawodnika, który bardzo widowiskowo, pięknie, tak miło dla oka, nawet nie do końca wprawnie kibiców boksuje, robi wrażenie i tak dalej, i tak dalej, no powinien dojrzeć, stać się już w ringu mężczyzną, stać się absolutnym profesjonalistą w sensie koncentracji, no i z takimi Armenami, Azizjanami sobie znacznie, znacznie łatwiej radzić.